Czołem olejomaniacy. To już ostatni odcinek w takiej scenerii. Kolejny przechodzimy do innej, a dla Was zrobię dzisiaj Motula 5W30 C2 C3. No to jest najbardziej popularny teraz olej na Allegro, dlatego postanowiłem go dla Was zrobić. Zrobimy go tak, że na dole zrobimy olej solo, na górze od razu zrobimy olej z naszym dodatkiem. Pamiętajcie, że zestawy dalej są dostępne na Allegro. Allegro nam je trochę dofinansowuje ze względu na to, że jest to hit sprzedaży. Także tam jest pół litra i dwusetka paliwowki do zgarnięcia. 1-2 cm wlewamy i zaraz lecimy z koksem. Oczywiście nie mówię, że Motul jest zły, sam go używam w kładzie i do skrzyni, i do mostów. Dobra, lecimy. Raz, dwa. Czysta rolka. Może najpierw zróbmy go tutaj. Też czysta rolka. Oczywiście z naszym dodatkiem tu się nic nie wydarzy. No dobra, i teraz badamy Motula. Zakrywajcie uszy. Zobaczymy, co się wydarzy. Raz. No walczy na zimnym. I umarł. Umarł w butach. To żeby nie było teraz jakichś domysłów, przerzucimy po prostu te nasze, bo niektórzy mogą powiedzieć, że są ze styropianu. No i też umarł. Powalczymy jeszcze nim, czy... No umarł. Damy go na nasz. W międzyczasie zobaczymy, jak wygląda tutaj to wytarcie. No i teraz zrobimy coś zupełnie może innego. No bo wiemy, że on się tutaj nam już wkręcił ładnie, ten nasz środek. Zobaczymy, czy bez oleju. Wytrzemy tutaj, bo nam jest to niepotrzebne. Wiemy, że trochę jest go na rolce. Tego już nie wycieram. Zobaczcie, jakie minimalne jest zużycie w ogóle. Zobaczymy, czy poradzi sobie sam lepiej.
O, ekstra. No dobra, a zobaczmy w tej sytuacji. Aha, no tu mamy engina, no to już tego nie zrobimy. No dobra, zobaczymy start, stop, nie poszedł. Zobaczcie, bez miski olejowej, tylko to, że zakotwiczył się już na metalu, bo my działamy na metal. Chociaż może jakbym go tutaj przeczyścił brake cleanerem, no bo wiemy, że olej jest, rolki nie wytarłem. No dobra, spróbujmy, może to. Moment. Co robię? Wycieram naszego engina, żeby tamta rolka nie miała łatwiej, ale on na pewno się tutaj zakotwiczy. No zobaczymy, jak się zachowa. Słychać, że tępie, ale no, jesteśmy, ciężko. Musiałbym papierem ściernym, ale walczy. No. Tutaj już słychać, że hałasuje, no ale jesteśmy tutaj cały czas na... No, dostał fory. Ale w każdym razie, no to zobaczmy jeszcze jak tutaj pojedziemy. No, rewelacja. I koniec. Ale zobaczcie, wytarte, bez miseczki. Jeszcze zobaczmy, jakie to wytarcie jest. Okay. Tutaj zobaczcie, było bez miski olejowej, bez podawania tego oleju. Ta rolka była na tej, później przeszła na tą. I tak, zobaczcie, mniejsze wytarcie niż na oleju. Zapraszam Was na Allegro Early. Piszcie, dzwońcie, piszcie, co mam testować dla Was, a niedługo w nowych warunkach nowe filmy. Do zobaczycha.